Witajcie w pierwszym odcinku, co ja gadam, w piątym odcinku Mr. Planet. Wyłączyłam, bo miałam straszne lagi. Pozdrawiam Roxy 80890, pozdrawiam PUULA94, pozdrawiam Czekoladka 332211, pozdrawiam Hayden 1306, pozdrawiam Moni dolar dolar dolar, pozdrawiam Livi 1306, pozdrawiam Bobby Kaski 1, pozdrawiam Amelka 033 i tyle. Nagrywa się. Kilka osób się mnie pytało, w jakim programie nagrywam. To jest Bandicam. Go się da pobrać. I mogę Wam dać link w opisie. I dużo osób napisze na pewno w komentarzach, że odgapiłam się od Ady Skol, ale po prostu też tak chciałam i mi się spodobał ten pomysł. I też będę tak wybierać looki stworzone przez Was w każdym odcinku. Dobra. Przynajmniej wiecie, że oglądam AD i resztę. A to już chyba wcześniej wiedzieliście, bo zawsze mam AS. Dobra. Więc jakiś sobie wybiorę taki imprezowy. Imprezowy. Może to? Czy ja wiem? No. Albo to. Chyba to. Chyba to wezmę. Jeszcze sobie popatrzę, ale chyba to wezmę. Mi się najbardziej chyba podoba. Tutaj mam super, po prostu super. Dobra. Chyba wezmę to, bo raczej nic takiego tu nie mam, ale to w sumie, to w sumie, to w sumie, to w sumie. Ja chcę to zobaczyć. Chcę to zobaczyć. Nie chcę tego czegoś. Chcę to zobaczyć. Chcę to zobaczyć. To się w ogóle nagrywa? Nagrywa. Już myślę. No, to mi się najbardziej chyba podoba. Jeszcze tu zobaczę, ale chyba to wezmę. Dzisiaj to wezmę. Tak mi się zdaje. Bo raczej nic takiego innego nie znajdę. No, więc No. To ubieram i nie wiem teraz, co zrobić. Więc możecie mi pisać w komentarzach, co mam robić na takich odcineczkach różnych i będzie wtedy fajnie. Prezentów nie mam, ale listę życzeń mam. Taką króciutką, bo mi kilka osób wykupiło, więc mam tylko teraz 3 rzeczy. Bo mi kilka osób wykupiło dużo prezentów z listy. No, więc nie wiem, co teraz nagrać. To się nagrywa. Ten odcineczek potrwa z 5 minut, więc może odbiorę skarbonkę, jeżeli coś w niej w ogóle jest. No jest takie 111. Fame. Gwiazdki, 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 gwiazdki. No, dobra. I teraz nie wiem, co nagrać. Za minutę będę kończyć odcineczek mój, więc jeszcze pokażę wam tu wszystkich, bo pewnie chcą być. No, tylko nie wiem, czy to mi się teraz odpali w ogóle, więc chyba wam nie pokażę. No raczej wam ich nie pokażę już. To tylko na poczcie jeszcze szybko przelecę. Czy ktoś puści? Nie, wszyscy już. Dobra, to chyba skończymy na tym odcineczek. Tworzę luka i kończymy odcinek. No, no szybciej. Aha, dobra, nie. Nie będziemy nic tworzyć, tylko po prostu pokażę wam coś, co bardzo chciałam pokazać już wcześniej, ale no i pokazywałam. Ja stworzyłam swój klub.